Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Ja nazywam się Jarosław Szynkarek. Jest to kanał przeznaczony dla ojców, w którym utrudniane są kontakty z dziećmi. Dzisiaj omówimy sobie przypadek, w którym zostało, jest to trzeci odcinek na temat nieudanego spotkania z dziećmi. Podsumowując poprzednio, to ojciec miał zasądzone spotkanie do godziny 19 w sobotę. Do 17 razem z synami obejrzeli mecz i dzieci zdecydowały, że zostaną z ojcem na kolejny mecz o godzinie 20, więc po zasądzonym czasie, bo czas był zasądzony do godziny 19. Jednak wyrok Sądu Najwyższego Administracyjnego, ja naprawdę się nie orientuję, ale już taki najwyższy, nieusuwalny wyrok mówi, że to dziecko decyduje, więc z natury ten wyrok został stworzony po to, aby dziecko mogło odmawiać spotkań z ojcem. Czyli tym samym ten Sąd Najwyższy, czy jaki tamkolwiek był, zalegalizował coś takiego, co się nazywa weaponizing kids. To weaponizing to jest coś takiego, że na przykład jak nasi kosynierzy to mieli kosy do koszenia zboża, to zrobili weaponizing kosa i oni zrobili tak, że postawili kosę na sztorc i to była straszna broń, która powodowała straszliwe obrażenia. Więc tutaj Sąd Najwyższy zalegalizował weaponizing kids, czyli przerobienie dzieci na broń. Broń ta działa w następujący sposób. Matka, czyli rodzic wiodący, główny, nastawia dziecko, dziecko wyraża wolę matki, a sąd zatwierdza wolę matki w postaci wypowiedzi dziecka i w ten sposób sąd zrobił dzieci po prostu bronią w rękach matek, tak? Teoretycznie, gdy dziecko ma prawo odmówić spotkania z ojcem, może również, powtarzam, teoretycznie, jeżeli dziecko uczynione bronią przez matkę może po prostu zmienić wyrok sądu o kontaktach w ten sposób, że po prostu dziecko odmówi kontaktów, to również teoretycznie dziecko może zmienić. Nie ma to nic, jest to tak samo, chyba nie ma żadnego szowinizmu, oczywiście w wypowiedzi sądu, i dziecko może również zmienić wyrok sądu, może na przykład na swoją wolę opóźnić powrót do matki, tak? Albo odmówić powrotu do matki w ogóle. Był taki przypadek, zdaje się, że to chyba któryś z ojców, który ze mną rozmawiał, mówi, że dziecko po prostu odmówiło powrotu do matki i na skutek presji policji on powiedział, żeby dziecko poszło do matki. To był bardzo duży błąd, ale dziecko może opóźnić powrót do matki, bo wola dziecka według Sądu Najwyższego jest decydująca, niepodważalna i niedyskutowalna. Po prostu, nie? I odmówić powrót do matki, tak? Wiemy, że prawo to działa na pewno dla matek, bo stwierdziliśmy wielokrotnie jako ojcowie alienowani, że dziecko jak powie, to wyrok sądu idzie po prostu, możesz sobie podrzeć, bo dziecko na spotkaniu mówi, że nie chce z tobą iść, jak wzywasz policję, to oni mówią, że no dziecko może, to tak może, po prostu dziecko decyduje. Sąd jest ważniejszy od sądu, wola dziecka, tak? Może dzieci by w sądach tak.
Wiemy, że i teraz oczywiście wiemy, że nie ma żadnego szowinizmu płciowego i jak dziecko wyrazi swoją wolę, że chce zostać dłużej z ojcem na meczu, co jest zupełnie realne, no to na pewno wyrok tego Sądu Najwyższego plus wola dziecka będzie działała w ten sposób, że ja jestem pełen nadziei, że właściwie jestem przekonany, że po prostu dzieci obejrzą z ojcem mecz tak, jak postanowiły, tak? No i teraz tak. Stan prawny jest oczywisty, wola dzieci po prostu odrzuca wyrok i jest sytuacja następująca. Przed godziną 19, dalej się temat rozwija tak, że ojciec wychodzi z dziećmi z domu. Po prostu mówiłem na poprzednich odcinkach, że mieli oglądać gdzieś mecz gdzieś indziej u znajomego, szwagra, u kolegi, po prostu na większym telewizorze na przykład, nie? Przy czym i temat odcinka jest atak z ciemności. Z ciemności wyskakuje matka, chwyta starszego syna. Na widok matki syn natychmiast oświadcza, że nie chce oglądać meczu i matka zabiera dziecko do samochodu. I jeszcze to nie jest jasne, czy zamyka, bo dla mnie by było jasne, bo to jest więzienie innej osoby, to jest paragraf karny, nie? Nie wiadomo, czy zamyka, no to by było warto ustalić, tak? I teraz ojciec, zgodnie z wolą dziecka, zabiera dziecko do swojego samochodu, tak? Bo młodsze dziecko nie powiedziało, że rezygnuje z meczu, więc tutaj wola dziecka prawnie potwierdzona przez Sąd Najwyższy, najwyższą instancję, jest wiążąca dla wszystkich stron prawnych, tak? No i matka nie za bardzo chce tego, no i matka nie za bardzo uznaje ten wyrok Sądu Najwyższego, wolę dziecka i po prostu szarpie za klamki, tak? Lata jak oszalała w koło samochodu i szarpie za klamki, o czym narusza to postanowienie sądu i wolę dziecka, tak, prawda? Po czym dzwoni do jakich rycerzy? Rycerzy Temidy? Nie, dzwoni po patrol policji. Patrol przybywa po 20 minutach. Chciałbym zwrócić uwagę, że tak zwykle to się czeka 45 minut ojciec do godziny 15, nawet do półtorej godziny się zdarza. Tutaj rekordowo szybko, naprawdę po 20 minutach przybywa patrol policji. Tak? Sprawa jest prosta i oczywista. W następnym odcinku przedstawię Wam, jak zgodnie z wolą dzieci patrol poucza matkę, że wola dzieci jest decydująca, że mają one zdecydowało o przedłużeniu spotkania i po prostu ich wola nie podlega żadnej dyskusji. Matka przekaże dzieci i dzieci z ojcem pojadą na mecz. Więc zapraszam na kolejny odcinek Poradnika Alienowanego.